No, ale generalnie całkiem urocze miasteczko. W razie jakby nas mieli wypuścić, jakby nie naprawili awarii, to jest gdzie do jakiegoś sklepu skoczyć, o ile jest otwarty jakikolwiek. A nie to. Klimat turystyczny mocno. Akurat pierwszy maj, więc wszyscy na wycieczki. Ach, damy radę. Kiedy belgijskie koleje okazują się wcale nie tak dobre i punktualne i szybkie, kiedy też ulegają awarii i niestety trzeba trochę postać. Jakiś typ się zlitował i uchylił tu drzwi, no ale to nie był pracownik kolei, tylko pasażer, więc nie podusimy się. Nie podusimy się, bijemy brawo, więc chyba będziemy jechać zaraz, albo to klimatyzacja działa. Coś teraz mówił jakiś gość przez megafon, że chyba będziemy wracać na Bruksel Z, na tą poprzednią stację, bo chyba nie mogą jechać dalej. Tak zrozumiałem ten francuski, więc nie wiem, ale no zobaczymy. Czekamy. Karetka chyba do kogoś przyjechała,
On va à côté, il faut voir.
że ratownik będzie wchodził gdzieś.
Non, ils s'en foutent, ils s'en foutent, je sais, je crois. Je me disais aujourd'hui, j'espère que j'aurai de la chance.
Mm.
<laughs> Non.
Exactement. Et un premier mai, un jour de congé comme ça. Ah non.
C'est parce qu'après, les trains Bruxelles-Ostende, c'est pas direct, il faut...
No dlaczego nie? Trzeba udokumentować, no.
Goeiedag iedereen. Zijn er mensen die onwel zijn momenteel?
Euh... Je vais venir. Est-ce qu'il y a des gens qui sont pas bien? Ils demandent. Est-ce qu'il y a des secouristes ici?
Oké, wat gaan we doen? We gaan ons opsplitsen.
Attendez, attendez.
We gaan ons opsplitsen. Jij hebt een G S M bij? Ik heb de mijne bij. Wat er iets is, dat serieus
No to
Ça va?
is.
czyli ktoś tam zemdlał pewnie i dlatego, dlatego tak jak mówiłem, karetka przyjechała, żeby tlen mają ze sobą, żeby podać.
Hier de zuurstof. De mensen die het er ergst aan toe zijn, houden eruit.
O, grubo tam jacyś
Non, ça, ça a l'air d'aller. Het gaat goed hier.
ratownik tam
Naar links beginnen.
Konduktor się ubiera w kamizelkę, więc jakoś, o, zejdzie, pewnie schodzi. Trudno mu zejść tam po tych, po tych schodach. Więc nie wiem jak to, kiedy my stąd ruszymy. Patrzymy. Karetka jest, o, przyjechał ten, przyjechał wóz techniczny kolei. Więc pewnie technicy będą naprawiać zaraz, żeby się udało stąd odjechać. O, straż pożarna jeszcze przyjechała. Oj.
حول ولا قوة. Voilà, elle est restée ici une heure. Je me dis, ouvre pas la porte. Hein? Ah, faire des stories, c'est bien. Ah, الحمد لله. Attends, on va un peu. <laughs> Quel zéro. Viens, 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 respirer.
No to grubo. No, przygoda to tylko w Belgii. Coraz więcej służb.
والله كنا صار على رجلنا، كاين واحد piscine عرف فين هو الصار؟
Generalnie nie wiadomo chyba, co się dzieje za bardzo. Wszyscy zaczynają opuszczać pociąg, więc nie wiem, czy jest jakaś szansa, perspektywa na cokolwiek, czy to po prostu desperaci. No chyba, że będziemy musieli wysiąść, no to wtedy, Renatko, będę cię musiał uchwycić w ramiona, bo jest wysoko. Kolejna straż. No, no jest to grubo się robi, bo perspektyw nie widzę, a, a chyba, chyba robią się coraz większe kłopoty, bo kolejne wozy straży przyjeżdżają.
Мы тут не спрыгнем. Высоко.
Więc jest, jest ciężko. No już jesteśmy w trakcie ewakuacji. Na zewnątrz. Zaraz usiądziemy. Może z toalety darmowej chcesz skorzystać? No, ewakuacja trwa. No i akcja gruba, bo proszę, co się dzieje. Jest grubo. Czeka w kolejce, żeby zejść.
Ale dobry, bo jest podział od razu ludzi na rannych i na e, do zaopiekowania, więc jest ok. Ale służby się spisały. Straż przyjechała dosyć szybko. Jakieś inne służby pomocy też. Więc jak najbardziej. Tylko ludzie teraz łażą, bo nie wiedzą, kiedy przyjadą busy i gdzie te busy będą, gdzie te busy będą e, rozwoziły ludzi, bo czy do Ostendy, czy też z powrotem do Brukseli. No tego nie wiadomo, bo to za bardzo nikt nic nie wie, jak to długo potrwa i jak się, jakimi prawami będzie rządziło. No a pociąg był pełny, więc, więc jest tego trochę. Jeszcze tam jest jaka kolejka, żeby zejść na dół. Ale czas spędzany pozytywnie, proszę, młodzież się bawi. Gra w piłę, o Ola odbiła nawet, proszę. Integruje się z kolegami z Belgii. I jest fajnie. Może w T V N dwadzieścia cztery będzie, synek, więc oglądaj. Tutaj widzę relacje z tego. Jesteśmy już w tym miasteczku, bo wszyscy idą tutaj, bo
Of het water, of het water uit een O C P.
e, nikt nie wie, kiedy przyjadą autobusy albo cokolwiek, a tu gdzieś jest stacja jeszcze kolejowa, gdzie można wsiąść za dwadzieścia minut ma być pociąg do Brukseli. No generalnie to chyba nikt nic nie wie tutaj za specjalnie.